<laughs> Witam serdecznie z tej strony RadzioBajk. Słuchajcie, tyle co się wybrałem dzisiaj. Plan na sto kilometrów, trening na Meridzie. I co? I pierwszy, pierwszy przystanek i już muszę, już muszę ubierać, ubierać, kurde, ochraniacze, bo tak się nie da jechać. Chwila, normalnie pięknie słońce świeci i dupa, normalnie dupa wielka zbita, za przeproszeniem, na drogach maraz niesamowity. No i, no i ubieram się, jadę dalej. Później coś jeszcze powiemy. Co miałem <clears throat> powiedzieć odnośnie mojego roweru szosowego, a mojego nowego roweru gravelowego Cube. Wiem, że nie miałem porównywać. Już mi kilka osób zwróciło na to uwagę, bo to są różne, dwa różne rowery. Macie rację, tak? Są dwa różne rowery. No ale muszę to powiedzieć. Przesiadłem się teraz na szosę. No kurde, jakbym się przesiadł z jakiejś furmanki, z gravela na jakiś Ferrari, czyli na szosówę moją Meridę Reacto. Piękna sprawa. Co chwilę jakieś samochody mi tu jeżdżą. To będzie koniec porównywania, bo naprawdę byłem w błędzie porównując te dwa rowery. Także przepraszam wszystkich jak coś. Nie było tematu. Przekonałem się teraz, że jazda tym rowerem, a szosą, no to są dwa różne światy. I koniec porównywania. Jedziemy dalej. Dzisiaj robię pierwszą setunię w nowym roku szosą. Jadę teraz w jakieś fajne miejsce, aby nie było za dużego ruchu. Kieruję się w stronę Toszka, Pyskowic. Taka pętla. Zobaczę, czy to w ogóle przejadę. Pogoda fajna. Drogi całe szczęście już wysychają. Aczkolwiek jeszcze długo, długo w niektórych miejscach będą zalane. Ale co tam.
dziewięć stopni Celsjusza dzisiaj, dwadzieścia pięć kilometrów za mną, średnia dwadzieścia osiem, prawie dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt trzy minuty. Takie krótkie podsumowanie będę robił co jakiś czas, bo dzisiaj nic nie zwiedzam, tylko moja ulubiona pętla stukilometrowa. No, w niektórych miejscach i niektóre drogi bym ominął, ale co tam, jedziemy dalej. Półmetek jest. Ach, pięćdziesiąt kilometrów, godzina pięćdziesiąt cztery. Teraz miałem mały, małą przerwę, zjadłem sobie pyszną bułeczkę z dżemem, napiłem się ciepłej herbaty. No i teraz druga połówka. Druga połówka trasy, której no już mniej bardziej lubię. No oby tylko skurcz nie chycił, no bo nie będzie miło się jechało. Na razie jest ok. Zasuwamy. No i siedemdziesiąt kilometrów za mną. Teraz muszę coś odrobinę słodkiego zjeść. No bo trzeba uzupełnić poziom cukru trochę. <laughs> Nie jest źle, powiem wam. Teraz najgorszy odcinek będzie przede mną. Droga od Księżego Lasu do Tarnowskich Gór, same dziury. Same dziury. Ale jakoś to przejadę i będzie ok. Zobaczcie, jaki rower jest uciorany. Niby piękna pogoda, ale tam, gdzie leży śnieg, no to i tam jest woda. Dobrze, mam te ochraniacze na buty, bo inaczej to już chyba by mi nogi zamarzły. No i co? Kończę Snickersa i I widzimy się na setnym kilometrze, to już chyba będzie u mnie w Świerklańcu. Także zasuwamy, nie ma źle, nie ma tragedii. Zawsze mogło być lepiej. No i setunia jest. Widzicie, już jest ciemno, pełno mgły. Rower, rower przeżył. Także fajnie jest, elegancko. No i, no i ja jestem zadowolony z pierwszej setki. Teraz muszę już wracać. Co tutaj muszę powiedzieć wam? Nie wiem, czy będzie widać. Zaraz zobaczymy. Ruszymy licznik. No chyba nie, dobra. Nie wiem, czy będzie widać. Jest sto jeden kilometrów. No nie da się. trzy godziny. sto jeden kilometrów. trzy godziny pięćdziesiąt minut samej jazdy. Także dzięki. Jeśli was to interesuje, możecie sobie na ten film zobaczyć, jak jechałem, jak się męczyłem. No a teraz muszę uciekać, bo naprawdę już jest ciemno, późno, żona się już tam pewnie wnerwia moimi wypadami. No ale dobra, pozdrawiam was serdecznie. Stuwa jest, Setunia. Pozdrawiam, RadzioBajk, trzymajcie się, cześć.